W każdy poniedziałek w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych w Chorzowie przy ulicy Dąbrowskiego można korzystać z porad w sprawie emerytur górniczych. Wszystkich zainteresowanych tym tematem i tymi sprawami zapraszamy w godzinach między 14 a 17.
Okienko górnicze tak naprawdę funkcjonuje już od półtora roku, od czerwca 2018 roku. W tym roku jest to pierwsze okienko górnicze tegoroczne, ponieważ od tego roku okienko górnicze będzie odbywało się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca i to poniedziałek roboczy. Dlatego nie 6, ponieważ wtedy wszyscy mieliśmy święto, ale 13 stycznia mamy pierwsze w tym roku okienko górnicze. To właśnie tutaj, w tym takim specjalnym punkcie konsultacji, klienci nasi mogą dowiedzieć się wszystko na temat emerytur górniczych, jakie uprawnienia im przysługują, jakie dokumenty należy zgromadzić, żeby móc starać się o emeryturę górniczą, zarówno tą bez względu na wiek, czyli po 25 latach pracy stałej w pełnym wymiarze pod ziemią, jak i tą ze względu na wiek, czyli w wieku 50 bądź 55 lat. To nasze okienko to także okienko dla nie samych górników czy ich rodzin, ale też dla pracowników kopalń, którzy zajmują się gromadzeniem dokumentacji po to, by później przedstawić tą dokumentację do wyliczenia emerytury dla pracowników danych zakładów. Stąd też zapraszamy nie samych górników, ale też kadry finansowo-kadrowe, które zajmują się wyliczaniem świadczeń czy przygotowywaniem wniosków o świadczenie do emerytury górniczej. Bardzo dużo jest tutaj osób, które się zgłaszają zarówno do okienka górniczego, ale też przychodzą na salę obsługi klientów, ponieważ dodam, że wszystkie te informacje, które dzisiaj uzyskają w okienku górniczym, można też uzyskać w każdym oddziale ZUS w sali obsługi klientów. Natomiast no tutaj to okienko ma taką swoją specyfikę, że jest spokojnie, bez pośpiechu, można przynieść dokumentację i na tej dokumentacji nasz pracownik po kolei tłumaczy co i jak, co jeszcze należy zrobić albo jakie dokumenty jeszcze przydadzą się do tego, by uzyskać świadczenie. Dodam tylko, że przez te półtora roku z okienka górniczego skorzystało około 600 osób, także całkiem sporo.